No dobra, to teraz weźmiemy się... Dobra, to lecimy dalej. Lustereczka już siedzą. Później się jeszcze podokręca. A teraz weźmiemy się za rezerwuarek. Aha, coś takiego tutaj jest, dobra. Czyli tak, myślę najpierw poluźnię to i to, żeby to było całkiem luźne. Posuniemy tutaj z tego wężyka to. Jakoś spróbujemy złapać obcęgami, znaczy tymi kombinerkami i odwrócimy to i spróbujemy przelać. Dobra, dobra, jest jakiś plan. Jest jakiś planik. Położymy pod to, żeby się ten kurde płyn hamulcowy nie rozlewał za bardzo na wszystko. Dobra, tu jest rezerwuarek. Ładna rzecz, bardzo ładna. Piękna, kurwa mać, podoba mi się. Piękna rzecz. Dobra, tylko teraz tak. Tutaj mam założony ten 90, więc chcę 90, ale po co mi dali dwa? Aha, bo jest jeden jest dłuższy. Trochę. Kurwa mać. O Jezus Maria, zaraz rozjebie nowy ten. No kurwa mać. No, nic się nie stało. <laughs> Dobrze, że tą gumę sobie włożyłem tutaj. Dobra. Wkręcę z powrotem, żeby się nie zgubiło. Będę musiał z dwóch stron złapać, kurde. Mam dwie ósemeczki? Czy nie mam? Mam żabkę. Profesjonalne <laughs> narzędzia mechaniczne. Z drugiej strony jakoś. O.
Opa. No wiem, że wielu ludzi może się śmiać, jak ja robię to niezdarnie wszystko. Ale pierwsza rzecz, ja to robię pierwszy raz. A druga rzecz, kurwa, możecie się śmiać. Co mnie to obchodzi. Dla mnie najważniejsze jest, żeby to działało, to co zrobię. I żeby nie musiał bulić komuś za zrobienie tego. No kurwa. Wjebało. No to chuj ci w dupę. No kurwa. A, tu leży. Tu leży blać, dobra. Ja nie chcę gubić tych kurde oryginalnych rzeczy. Chcę, żeby to wszystko zostało. Gdzieś tam wrzucę to w jakiś karton i będzie leżeć. 2,5 mm. Nie mogę tak bliżej też pokazać. To nie wyfokusuje mi to dziadostwo, to prędzej to. Ja ściągam tego. W sumie nie wiem, po co to ściągam. Na razie, ale chuj. Aha, i w środku jest taka guma uszczelniająca z taką podkładeczką mala dociskającą, tak? I tyle, dobra. Czyli tego nozla muszę, kurde, nie no, muszę to ściągnąć, bo muszę wiedzieć, jakiego nozla dać. A to jest ciekawe teraz, jak to wsadzić. Mi się wydaje, że to będzie ten grubszy. To jest dość gruby wężyk. Dobra. Dobra, no to trzeba ściągnąć to jest jednak. O, hu, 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 hu. To nie będzie takie proste chyba.
O, dobra, to zeszło. No, z tego dziadygę jakoś ściągnąć. Ale jak? O, dobra. Nie wylałem. Tylko teraz jak to włożyć tutaj w to? Jest taka mała dziurka, a to jest takie duże. Napisało, żeby jakiegoś lubrykantu dać, ale co ja mam? Jakiś izopropylowy, kurde, alkohol. Skąd ja im wezmę coś takiego? Może po prostu płynu hamulcowego trochę naleję. No. I spróbuję to wcisnąć, kurde. Nie bardzo. Fajnie. Czy ja źle to robię, kurde? Nie mogłem to sprawdzić w sumie, kurde, bo to lipa trochę robiłem. Dobra, wygląda na to, że dobrze robię, kurde, że wkładam. Okej, tylko że czemu to tak ciężko idzie? No. No nie wiem, dziwne to jest, ale może tak ma być. Może to już dalej nie wejdzie. Się okaże, jak będzie lecieć. No bo kurde, no nie doszło to. Tutaj widzicie? No, no nie wyfokusuję to, kurwa, ścierwo jebane oczywiście. O, tu jest, kurde, to nie chce mi dojść do końca. To powinno wejść do samego końca chyba. Z tego, co ja tutaj widzę na tych filmikach. No, masz po same kule. Ma wejść, kurwa, po same kuly. Ale coś kurwa nie chce, no. Chuj w dupę. Będzie tak. Dobra, to otwieram teraz tego trzymaka. I będziemy go instalować na tym.
A to co jest grane? Przecież to jest za krótka śrubka. <laughs> Kurwa, no czy oni są normalni? No gdzie do chuja tyle śrubki wystaje, kurwa. Tu jeszcze jakaś taka biała i spadła, kurwa. No i jak ja mam to, kurde? Przecież to jest chore. Co to, kurwa, jest? Ja pierdolę, no. Nie no, kurwa, rozpierdala mnie to. No. Rozpierdala mnie to. Nie wiem, no dla mnie to jest takie nielogiczne, jak można zostawić, kurwa, tyle gwintu, żeby coś próbować wkręcić. No przecież to jest jakieś pojebane. Więc kurwa, albo wyjebie to. No ale nie daliby tego od tak sobie, to musi być, kurwa, pewnie. Więc nie wiem, spróbuję to wkręcić, ale kurwa, czy to się uda? Nic ja, no nie łapię gwint, kurwa. Nie podoba mi się to. Ani trochę, kurwa. Znaczy, ładnie to wygląda. Ale mam takie wrażenie, że mi cały płyn hamulcowy wypierdoli z tego. No chujo. Za dużego pizwąsa dałem chyba. Trzeba tamtego dać. Aż kurwa ręka boli, no ja pierdolę. Kurwa, włożyć to to jest taka kurwa tragedia, że to jest normalnie aż niepojęte, kurwa. To powinno dojść do końca. Ni chuja nie mogę dopchać tego, kurwa. Żeby to w ogóle włożyć tak jak jest teraz, to już to kurwa trzeba siłę kurwa końską dojebać. Nie wiem, to jest popierdolone, kurwa. Już mnie tak to wkurwia, że szok. O Jezus. Kurwa, ręce bolą. Pierdolone baterie w dupę jebane. O Jezus Maria, dobra. Uff. Kurwa, ale się z tym ścierwa namęczyłem, no. Ja pierdolę. I tak nie weszło. Ja nie wiem, ja się poddaję, kurwa. Poddaję się po prostu, mam wyjebane. Nie mam siły, kurwa, już. Jest, kurwa, no jakieś popierdolone.
Kurwa, jaka ma. Przesuń to może najpierw. No. Na miejsce. I teraz spróbuję włożyć to razem z tym. Sposobem, kurwa, sposobem. O Jezu, ała, jak mnie palce bolą. Kurwa. Takiego ścierwa, no. Dobra, teraz trzeba by odkręcić. Bo tak to raczej nie wleję tego. No. Się jakoś nie przejmuję bardzo też tym, bo będę miał zmieniany płyn hamulcowy na następnym serwisie. Więc też zapytam, żeby mi po prostu luknęli, czy to wszystko jest ok. No ale jak nie będzie ok, to będę po prostu widział, że będzie lecieć, kurde, płyn hamulcowy. I tyle. Kurwa, jakie bolty, ja pierdolę. Trzyma to, kurwa, nie wiem, panewki? Lej, lej, dziwko, lej. No. Lej, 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 tak. Dobra, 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 dobra. Kurwa, za dużo. <coughs> Innowatorski sposób, jak się wleje za dużo płynu hamulcowego. Proszę bardzo. O. O. Jest, jest. Kurwa, twoja jebana mać. Dobra, kurwa, kończę z tym, bo normalnie chuj mnie strzeli. Ach.
O kurwa. Za zamontowanie tego dziadostwa to zasłużyłem. Za zamontowanie tego dziadostwa zasłużyłem na browara. Na pewno. Bez żadnego ale. No, źle jest zrobione. Nie powinno to. To powinno dojść do samego końca, ale no kurwa, no nie jestem w stanie tego wcisnąć. Kurwa, ja nie wiem, jaką siłę trzeba mieć. Jakbym to bardziej jeszcze wciskał, to bym to pizdu połamał. No nie wiem, no nie kapie nic z tego. Nie kapie, więc jest. No ale ogólnie porażka. No kurwa, nie spodziewałem się, że coś takiego może być tak wkurwiające i tak ciężkie do zrobienia. O, teraz jeszcze muszę bąbelki wypuścić, kurde, z tego. Z wężyka. Naciskam na wężyk, żeby się zapełnił ładnie. To nie jest dobrze, żeby mieć powietrze w hamulcach, kurde. To musi też swoje odstać chyba też, żeby to troszkę tam pomajtać. No i dobra, taki to miał być krótki i łatwa instalacja zbiorniczka na mocz. A niestety, kurwa, się okazało, że nie jest to takie łatwe. I dobra, zobaczymy. Będę obserwował, zobaczymy, co się tam będzie działo. Dobra, lecimy dalej, następna rzecz.